To wszystko wystartowało i czy myślisz, że godny zastąpić Nitro?
Ja przede wszystkim nie chcę zastąpić Nitro. Nie chciałem, nie miałem czegoś takiego w głowie, żeby zastępować Nitrozyniaka, bo jesteśmy różnymi osobami. Ja Nitro lubię e, i uważam, że jest inteligentnym gościem, ale też po prostu to jestem zupełnie innym typem i ja nie chcę robić takiego zwykłego, takiego najzwyklejszego komentary, bo ja nie lubię komentować afer obyczajowych, staram się tego nie robić. To nie jest coś, co mnie rajcuje. Bardziej bym chciał z tym pójść tak, wiesz, żeby zapraszać jakichś ciekawych, nie wiem, muzyków do tego, do tego podcastu, komentować jakieś może globalne sprawy.
Zobaczymy, ile to hajsu macie.
<laughs> No jakby ja na to nie patrzę pod kątem hajsu, wiesz, to ja w chuj lubię Rafała.
Sobie, kurde.
Aha, <laughs> dobra, sorry.
<laughs>
Ja, ja okej.
Czyli z Rafałem chciałeś, chcecie stworzyć po prostu medium, gdzie macie nośnik do wyrażania jakichś poglądów.
Wyrażania swojej opinii trochę.